Oświata, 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 jeszcze raz powtarzam, oświata. Najbardziej zakłamana instytucja, z jaką miałem do czynienia na przestrzeni ostatnich dni i miesięcy, która wyhodowała sobie człowieka, który doprowadzi do tego, żeby każdy, kto kłamał z oświaty mi w oczy, odpowiedział za to przed opinią publiczną. Dokonam wszelkich starań, żebyście odpowiedzieli za to wszystko, coście zrobili. Od dyrektorów, przez prezesów, przez nauczycieli, sprzątaczki, a także konserwatorów. Odpowiecie. Odpowiecie za to, odpowiecie. I odpowie za to każdy urzędnik państwowy pracujący w Polsce na łańcuszku krawaciarza, który został mu dany jako Eldorado na polskim rynku. Ja tylko dopowiem na samym końcu, bo może dużo Polaków nie wie, ale czwarty podpunkt Konstytucji jasno mówi, że jeżeli władza wierzchnia, czyli ta właśnie, która teraz nami wszystkimi zarządza, działa na niekorzyść Polaków, my jako suweren, czyli wolni Polacy, mamy pełne prawo przejąć władzę w Polsce. Stowarzyszenie niejednego zaskoczy, a ilość osób w stowarzyszeniu podpali trampki i palić będzie zelówy, bo tam powinien iść. Mam dosyć. Doprowadziliście do tego, że zniszczyliście polskich przedsiębiorców i mówiłem, że w momencie, kiedy wasza władza w Polsce dotknie w jakikolwiek sposób moją rodzinę i moją dzieci, a dotyka, wezmę się za to, do czego żeście mnie zmusili. Zmuszacie mnie do tego, żebym rozliczył was wszystkich i rozliczył was wszystkich. I mnie nie interesuje to, kim wy jesteście, ile ludzi w sądach macie, ile ludzi w policjach macie, ile ludzi poukładanych macie w tych swoich komisyjkach, niekomisyjkach. Mnie to nie interesuje. Stajemy się w pełni legalnie działającym stowarzyszeniem, a za nami jest tyle ludzi, ile na Wiejskiej nawet nie było was razem z zakłamaną telewizją i z czujnymi jakimiś dziennikarzami, którzy za pieniądze po cichutku to by wam nawet zrobili. Dlatego, że tak bardzo się wszyscy w Polsce sprzedali. Polska jest sprzedana, jest pokrojona na wszystkie części świata i dla każdego torcik się znalazł. Ale zapomnieliście o podstawie tego tortu. A podstawą tego tortu jest Polak! Dumny Polak, dumny Polak! I jeszcze raz powtórzę, dumny Polak, którego okradacie z minuty na minutę. Kradniecie nam wszystko. Kradniecie nam godność dzieci. Ubieracie je w szmaty. Każecie nam testować się na jakieś badziewie, którego sami żeście się zrzekli. Na tych swoich obradach, które kipią zakłamaniem, pogardą i nienawiścią. Jesteście ludźmi, którzy doprowadzili do tego, że dziś babcie i dziadki, które pracowały dumnie w pocie czoła na swoje wnuki i swoje dzieci, i na swoje pokolenia, dziś te dziadki i te babcie nie mają przez was pieniędzy, a dumnie pracowali na to, żeby je mieć. Rozkradliście i rozkradacie wszystko.
Powtarzam do wszystkich Polaków w imieniu swoim i wielu rodaków oraz przedsiębiorców i zwykłych Kowalskich, którzy już otwierają oczy. Jednoczmy się, dołączajcie do nas i idźmy po swoje, bo ja jeszcze raz powtórzę, kto działa na niekorzyść w Polsce, czy to władza, czy nie władza, suweren ma pełne prawo władzę przejąć. A wy żeście doprowadzili do jednego. Prądu nie ma, wody nie ma, gazu nie ma, węgla nie ma. I zaraz jeszcze ryby opodatkujecie, bo stwierdzicie, że są wasze. Węgiel, który jest pod nami, należy do Polaków, a nie do korporacyjnych świń, z którymi żeście sobie ręce podali pod stołem. Woda, która jest w Polsce, należy do Polski, a nie do was. I to samo jest z gazem. Nadajecie się wszyscy tam siedzący tylko w jednym kierunku. Zakład karny, Trybunał Stanu i całą waszą rodzinę. Z pokolenia na pokolenie, łańcuszek po łańcuszku, rozliczyć, pozbawić majątków i wy siedząc tam będziecie się czuć tak, jak teraz się czuje niejeden Polak, który przez was wiesza się na sznurku. To wszystko.